Czarne myśli co do tego, żeby tylko tu było dobrze przestawione, bo tak to mogę dalej sobie tam spokojnie wyjść i nie będzie problemu. Okej, zauważyli mnie. Jak tam? O, świetnie. Dobrze przestawione. I tutaj też dobrze przestawione. <laughs> To jest ciekawe. Okej, to sobie ustawimy. Elegancko naszą katiuszę. I... A, jeszcze teraz trzeba będzie poczekać na tych Niemców, odeprzeć ich atak. Bo jak widzicie, troszkę tutaj <laughs> zwróciłem na siebie uwagę. Ale tutaj mamy CKM, więc spoko. Tylko nasz kolega Rusek musi się pospieszyć. Ale gitara. Oj, teraz ładnie tutaj naszli. Dobra. I rozpocznijmy taniec z gwiazdami. Dobra. Tu nie pędź tak. <laughs> Znacie ten kawał? Mówi sąsiad do sąsiada, gdzie pędzisz? A ten w piwnicy. <laughs> Tak jest. Karol Strasburger może się chować. Yeah. Właściwie to Strasburger, ale Strasberger tak fajniej brzmi. Tak bardziej amerykańsko. Aha, no i okej, została nam najprzyjemniejsza część tej misji. Czyli zapiszmy sobie, nawet sobie w jakimś osobnym save'ie zapiszę. A jakoś tam nazwiemy. Bardzo kreatywnie. O, tak. No i jest ta nasza jedyna w swoim rodzaju katiusza. Ma no niepowtarzalny dosyć rodzaj amunicji. Tak więc... Co by tutaj najpierw? <laughs> Jest tyle celów. Musimy to wszystko po prostu zniszczyć. Te wszystkie pociągi. No generalnie wszystko, nie? Dobra, to najpierw te, które stoją, to na razie zostawimy. Najpierw pozbędziemy się tych... O, tych tutaj. Dobra, no to co, zaczynamy. Okej, to ma naprawdę nieograniczony zasięg. I jedziemy. On wystrzeliwuje takie serie po 15. I zaraz wam pokażę. Tak teraz... Nie, po 8, sorry. No i tak to mniej więcej wygląda. Sorry, bo mi tutaj zlagowało i nie... Po 8 jednak serię wystrzeliwuje. Tak więc jedziemy dalej.
Okej. Tu wszystko proszę rozdupcyć. Hehehe. No, musicie przyznać, czy to nie jest piękne. Aj, dobra. Coś tu jedzie do mnie. To niedobrze. Tego właśnie chciałem uniknąć. Oj, 8 FPS-ów, niedobrze. Nieosiągnięty, co jest? Auć, coś nie tak?
Pomimo pechowego początku misji i śmierci bliskich towarzyszy, soldaty zdołali wiele osiągnąć.
Czekajcie, czekajcie. Co jest grane?
Ich plan
No to jest <laughs> ciekawe. Nie, może zabili tego mojego Ruska po prostu. To jest, no, raczej najbardziej prawdopodobne. Okej. A sprawdźmy jeszcze raz te cele misji. Nieruchoma... No tak. No okej. Ale dlaczego był cel misji nie... Oj, co jest? No wbijaj tam. Okej. Pewnie tak, pewnie tu podszedł jakiś jeden Niemiec i zabił tego mojego biednego Ruska, albo uszkodził Katiuszę, bo to też jest możliwe. Okej, no to co? Let's rock! <laughs> Ale to jest sama przyjemność powtarzanie tej misji, więc nie mam tutaj... Najpierw te, one są najbardziej tutaj groźne. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, troszkę tu bezwładnie. Okej. Świetnie. Wszystkie te zniszczyłem praktycznie. Dobra, i teraz te niedobitki. Elegancko. Aha, tak, już idą Niemcy, więc to już znamy przyczynę, dlaczego mi się nie udało. Okej, no nieźle. I tutaj trzeba przede wszystkim oszczędzać tą amunicję. To jest kluczowa kwestia. Wyjdziemy na chwilę, przywitamy się z Niemcami. O, jak to mówiłem, kontrowersyjnych poglądach politycznych. Dobra, no to tak. Wow, co jest? Dobra. O Boże, zapomniałem, że tak się nie za bardzo strzela z tego.
Ale to jest gówno. Nie mogę trafić z 20 metrów. Okej. No nie jest ważne, że w końcu trafiłem. No i tak generalnie teraz ten pociąg przydałoby się rozdupczyć. Czy nie? Tak, trzeba będzie. Chyba. Nie wiem, nie wiem. W razie co. Tak profilaktycznie wszystko rozwalę. Więc będzie tutaj ciężko, żeby mi tej amunicji po prostu nie zabrakło. Ale w razie co mam jeszcze z dwa granaty przeciwpancerne, więc w razie co podejdę tam i dobiję po prostu ręcznie. Okej, tak więc może jeszcze tutaj zapiszemy sobie w jakiejś trójce. Na jakimś innym slocie. To już jest sama końcówka tej misji, więc spoks. Okej. I teraz... Dobra, trzeba się przygotować. 1, 2, 3, 4. Oj, kiepsko mi to wyszło. No dobra, jakoś tam było. Dobra, kolejna salwa pójdzie. Trzeba naprawdę rozplanować sobie wcześniej, w co się będzie strzelać, bo naprawdę szkoda tej amunicji. Dobra, teraz ci. Dobra. Ten jeden, tutaj drugi. <laughs> No to jest piękne po prostu, piękne. Dobra. No jak widzicie, już tutaj ubywa pomału, a tam jeszcze jakiś jeden, ale tego to rozdupczymy w konwencjonalny sposób. Ile jeszcze mam amunicji? 24, czyli 4 salwy bodajże. Te wieżyczki, no też by się przydało rozdupczyć. Dobra, no to teraz wieżyczki. A, czy one są... A nie, ta katiusza ma jakiś ograniczony zasięg, ale do pewnego momentu może. Od 190 metrów tylko może strzelać. A, to niedobrze. No okej. Spróbujemy w każdym razie. A jeden.
Okej. A, tam biegną, dobrze. Bałem się też tego czołgu, bo... O, no dobra. Niestety tej wieżyczki nie da się rozdupczyć. To jest przykre. Przydałoby się chociaż jedną rozwalić, żeby była jakaś możliwość wejścia tam do tej bazy, bo no bez wejścia do tej bazy się nie obejdzie. Tu jakiś niby jest jeszcze... A, tu się schował, dobra. To tak. Ten też jeszcze jest w miarę cały. Dobra, tu, tu. I te dwa, proszę. Okej, cel misji osiągnięty. Aha, ty... <laughs> Okej, myślałem, że mam rozwalić tutaj wszystko ogólnie. A miałem rozwalić tylko te, które tu stały. Okej. No czekajcie, zapiszę sobie. I jeszcze tak, dla wiecie, dla swojej i waszej przyjemności wszystkie te naboje z tej katiuszy wykorzystajmy, bo to szkoda, nie? Taki fajny rozpierdol. Okej. <clears throat> No zgodzicie się ze mną, że broń naprawdę potężna. Dobra, czy te wieżyczki też, żeby im przykro nie było. Tutaj ten szlaban. Jeśli da radę. Nie da rady. Haha. Aż się powstrzymam od komentarza po prostu. Mówię, no ta ostatnia misja jest po prostu epicka. No, jeszcze tutaj rozdupczymy te budyneczki. Okej, tu <laughs> jakiś samotny szwab dostanie heada. To jest niesamowicie celna również broń, nie? To też trzeba zauważyć. <laughs> Okej. Oj, niepotrzebnie zwróciłem na siebie jego uwagę. O, i co, wszystko? O, no niestety. Cała amunicja poszła. O, na szczęście nie chcę nic zrobić. Oj, przy okazji zauważyłem, że przyszli tu jacyś Niemcy. Dobrze, że się zorientowałem. A, tu jest, dobra. No rozdupcz go dalej. <laughs> Świetnie. I zostało nam ostatnie zadanie, czyli zniszczyć Katiuszę. Ale wcześniej sobie zapiszemy.
No i szkoda, szkoda, nie? Ale no niestety trzeba. Jak trzeba, to trzeba. Sayonara, pani Katiusza. <laughs> Okej. Misja wykonana. Nie. Przegrana, bo zabiłem siebie przy okazji.
Pomimo pechowego początku misji, śmierci wszystkich bliskich towarzyszy, ostatni soldat 23.
Dobra, spoko. Też się bałem, że siebie też praktycznie popełniłem samobójstwo, więc...
Dywizji.
No, a misja wykonana, no ale okej. W sumie wykonałem misję, no życie jednego żołnierza nie wiem, czy jest aż tak warte, żeby w sumie wszystkie zadania zostały wykonane. No ale dobra, no odsunę się po prostu. Ej, no to co, das widania, panie, czy jak to tam jest po rosyjsku, panie Katiusza? Chyba 20 metrów to jest limit rzutu granatem. Okej. No tutaj powinienem już być bezpieczny, ale będzie widowiskowy rozpierdol na koniec. Kurde, znowu zdechłem. <laughs> Misja wykonana jednak. A teraz przegrana.
Pomimo pechowego początku misji, śmierci wszystkich bliskich towarzyszy, ostatni soldat 23.
Dobra. To jest dosyć dziwne, ale...
Dywizji został
Spróbuję to rozgryźć, jakby tutaj można było ją rozwalić na odległość. Dobra, wiem, rzucę granat i od razu zacznę uciekać. O, to jest dobre. <laughs> No nie spodziewałem się takich problemów. Dobra, chodź tu kolego. Uszykuj granacik. Dobra, niemiecka produkcja. Okej. Dobra. I rzucaj. I zaraz dupczaj. Kurde no. Dobra. Szybko kliknąłem. Chyba uznało mi, że zakończyłem.
Zadania specnaza i 23.
Tak jest.
Dywizji Pancernej zostały wykonane. Katiusza została zniszczona, a Niemcy zostali pozbawieni możliwości zbadania zastosowanych w niej rozwiązań. Niemieckie dowództwo dowiedziało się ku swemu przerażeniu, że po całej trzeciej Dywizji Pancernej stacjonującej na stacji Pryszyb zostały tylko dymiące zgliszcza. Pomimo ciężkich strat poniesionych w drodze do miejscowości Pryszyb, 23. Dywizja wkrótce otrzymała wsparcie i wzięła udział w jeszcze wielu zwycięskich bitwach.
Tak, 23.
Jej soldaty zasłynęli ze swej odwagi i brawury, atakując Stalingrad i oswobadzając Wiedeń oraz Budapeszt.
dywizja, gdzie został tylko jeden człowiek w niej. <laughs>
Dudkow bezpiecznie powrócił do domu i wraz z rodziną uciekł z wioski Balakleja. Pozostawał w ukryciu aż do 1943 roku, kiedy kraj został wyzwolony przez sowieckie wojska. Ci, którzy przeżyli, otrzymali wysokie odznaczenia i tytuł bohaterów Sowieckiego Sojuza. Dzięki ich bohaterskim czynom tysiące sowieckich Soldatów uniknęło smutnego losu i mogło powrócić do swych bliskich. Wielu z nich nigdy nie dowiedziało się, ile zawdzięcza owej niewielkiej grupie bohaterów, którzy nie wahali się zaryzykować życia w słusznej sprawie.
No zaiste w słusznej sprawie nasz rosyjski kolego, który raczyłeś nas swoim głosem podczas czytania odpraw. Tak więc to była rosyjska kampania w Soldiers Ludzie Honoru. No, zakończenie było, powiem szczerze, no niespodziewane <laughs> dosyć, bo po prostu zginąłem, ale jednak udało mi się wykonać cele, więc wystarczyło szybko kliknąć na kontynuuj, zanim pojawi się ten komunikat misja tam przegrana czy nieudana. No to było dosyć takie komiczne, ale no jak widzicie, nie dało się wygrać tej misji nie ginąc. Przynajmniej no, nie widziałem takiej możliwości. No ale okej. Dzięki wam za uwagę. Oczywiście zapraszam na kolejne kampanie, ponieważ... Może wyjdziemy sobie tutaj elegancko. No tak, misja, znaczy się kampania ZSRR została ukończona. Zostały trzy. Projekt Ameryka odpada. Następna droga do Berlina już wkrótce. Zapraszam was oczywiście bardzo serdecznie. Ja jestem Lupkurc. No i do usłyszenia w następnych odcinkach. Niech moc będzie z wami. Na razie.